Ideą konkursu Powiatowe Godło Promocyjne Złoty Herb jest wybór i promocja najlepszych produktów i usług z powiatu złotowskiego i gminy Łobżenica. Tegoroczna edycja została jednak skrojona na miarę czasów. Konkurs odbył się bez podziału na kategorie.
2022 rok był rokiem bardzo trudnym dla działalności gospodarczej. Lawinowy wzrost cen energii elektrycznej, wiadomo, i paliwa, i węgla, jak również zmiana przepisów podatkowych w ciągu roku, to znaczy Polski Ład 1.0 i 2.0, przyczynił się do tego, że nie wszystkie firmy odnalazły się na rynku, miały ogromne trudności, mają jeszcze te ogromne trudności i gdybyśmy to podzielili na 5 kategorii, to nie byłaby równe szanse dla wszystkich.
W związku z tym kapituła konkursu przyznała 5 statuetek Złotego Jelenia bez względu na branżę czy wielkość firmy. Złotego Jelenia otrzymali restauracja Millennium, firma motoryzacyjna Werra, przedsiębiorstwo budowlane Kamila Plaka, orkiestra Dęta OSP w Złotowie oraz hurtownia zielarska Nanga z Blękwitu. Uznanie kapituły zyskały organizacje zorientowane nie tylko na biznes, ale również na działalność społeczną.
Bardzo się cieszę, że została nasza orkiestra w ten sposób wyróżniona. Jest to jakieś docenienie naszej działalności dla całej społeczności Złotowa. Jestem z tego bardzo dumny.
Podczas finału konkursu przyznane zostały także symboliczne odznaczenia dla tych, którzy przyczynili się do promowania zrównoważonego rozwoju miasta.
Oprócz Złotych Herbów też wykorzystałem tą okazję, aby zaprezentować znane dobrze nazwiska mieszkańcom Złotowa, też nowe firmy, które wybitnie wpisują się w budowaną markę miasta Złotów Wielkopolskie Zdroje. To też widać, że pojawiają się przedsiębiorcy, którzy trafiają w niszę, na które jest zapotrzebowanie.
Mimo trudnej sytuacji gospodarczej w Polsce, według danych GUS liczba podmiotów gospodarczych w minionym roku w Złotowie wzrosła.